Skąd wzięły w ogóle się tradycje wielkanocne w Europie Zachodniej i w Stanach Zjednoczonych? To nie jest rzut beretem. Porozmawiamy sobie o tym dzisiaj, jak nazywamy dni Wielkiego Tygodnia, skąd wzięły się te nazwy Wielkiego Tygodnia i co z pogaństwa ma w sobie Wielkanoc. Zapraszam. Ja sobie dzisiaj piję Coffee and Sons, świątecznie mieszanka wielkanocna. Jest to kawa, mieszanka kaw z Etiopii i z Brazylii, wypalana w profilu Omni. I to, że jest ona wypalana w profilu Omni, tak jak tutaj na etykietce podano, to znaczy, że ona będzie Wam smakować tak naprawdę w każdej filiżance. Czy lubicie espresso, czy wolicie bardziej kawy przelewowe, czy zalewajki, to powinna Wam podejść. Jeżeli chodzi o mnie, to szczerze powiem, że bardziej wolę ją pod espresso niż pod przelew, ponieważ pod przelew jest taka bardziej wpadająca w wytrawne nuty, powiedzmy takie czekoladowo-kakaowe, natomiast jak się z tego zrobi espresso, to wychodzi tak bardziej słodko, marcepanowo i soczyście, jak sam producent pisze, za sprawą czerwonych owoców. Także polecam Wam mieszankę wielkanocną, dzisiaj ja sobie piję. I okej, przechodzimy do rzeczy. Łyk kawy na przepłukanie gardła, mam nadzieję, że Wy już swoją poranną kawkę macie. Albo prosecco, bo niektórzy też piją na śniadanie prosecco, szampana. Okej, no to jedziemy, słuchajcie. Mamy generalnie cztery takie najbardziej znaczące, powiedzmy, dni wielkanocne. Czwartek, piątek, sobota, nie, przepraszam, 5 <laughs> dni wielkanocnych. Mamy czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. I teraz tak, czwartek określamy po angielsku mianem Maundy Thursday. Maundy tutaj nie chodzi o poniedziałek, że to jest Monday Thursday, tylko Maundy Thursday, który w Irlandii, Szkocji, Kanadzie i USA znany jest bardziej jako Holy Thursday, czyli święty czwartek. O co chodzi z tym Maundy? Maundy to jest ten rytuał obmywania stóp, który Chrystus stosował na apostołach, że tak powiem. Nazwa wywodzi się od łacińskiego słowa mandatum, co oznacza przykazanie. I tam było coś takiego w Biblii, że nowe przykazanie wam daje coś tam coś. No i właśnie to pochodzi od tego. Ale niektórzy badacze uważają i są przekonani wręcz, że Maundy Thursday w języku angielskim wcale nie wywodzi się od łacińskiego słowa mandatum, bo to byłby bardziej Mandat Thursday albo Mandati Thursday czy coś takiego, tylko bardziej od Mounce Basket albo Maundy Purses. I teraz co to są te Mounce Baskets albo Maundy Purses? To są takie woreczki z to były takie woreczki z jałmużną, które król Anglii rozdawał biednym ludziom właśnie przed mszą na Whitehall osobom biednym w Wielki Czwartek. I Maund bardziej przypomina łacińskie słowo mendicare. I prawdopodobnie to Maundy Thursday, czyli Wielki Czwartek, wywodzi się właśnie od tego zwyczaju i tego słowa mendicare, czyli żebrać. Jeżeli chodzi o piątek, piątek to nie jest żaden Big Friday czy coś takiego, tylko Good Friday. No ale co takiego może być good w tym, że my sobie zajadamy różne łakocie na stole wielkanocnym, a tam ktoś kiedyś popełniono egzekucję i w ogóle mamy symbol tego krzyża. To co może być takiego good w tym wszystkim? Nie chodzi o to, że ten Friday jest good i niektórzy rodzice w Wielkiej Brytanii, w Anglii tłumaczą swoim dzieciom, że no good, no bo to było good, że Chrystus umarł za grzechy i tak dalej. Nie, to wcale nie chodzi o to. Good. Tutaj musimy się cofnąć kilkanaście wieków wstecz, jeszcze gdy na Wyspach Brytyjskich mówiono językiem staroangielskim i wtedy jednym z synonimów słowa helig, czyli holy, było właśnie good. No a język angielski wywodzi się z rodziny języków germańskich. Protogermański to był taki pierwszy język, z którego wyrósł, później rozwinął się język angielski. No i miałoby tutaj to sens, dlatego właśnie holy, czyli helig, było przez pewien czas stosowane zamiennie z good. I do tej pory nawet mamy powiedzenie good heavens, czyli dobry Boże, o Jezusie i tak dalej. Good heavens to wcale nie znaczy dobre nieba, tylko good jako holy, holy heavens. No okej. Sobota, no to jest dosyć prosto, bo po prostu powiemy Holy Saturday. W niedziela, czyli Wielkanoc, to będzie po prostu Easter albo Easter Sunday. No i poniedziałek wielkanocny to żaden nic związanego z wodą tutaj nie będzie miało miejsca w tradycji anglosaskiej, tylko po prostu będzie to Easter Monday. No i teraz Wielkanoc jest, skąd w ogóle te rytuały pogańskie, te tradycje pogańskie w krajach anglosaskich? Pierwsze co, to Wielkanoc jest świętem ruchomym, obliczanym na podstawie kalendarza księżycowo-słonecznego, podobnie jak w kalendarzu hebrajskim. W 325 roku pierwszy Sobór Nicejski zadecydował o tym, żeby się uniezależnić od hebrajskiego kalendarza, no ale popełnił pewną gafę, bo zapomnieli, znaczy może zapomnieli, nie zapomnieli, ale nie podali szczegółów co do wyliczeń daty świąt. Czyli uniezależnili się od jednego kalendarza, ale nie powiedzieli, kiedy dokładnie będą wypadać te święta. I przez wiele wieków powodowało to bardzo dużo zamieszania i kontrowersji, ale wreszcie utarło się, że Wielkanoc wypadać będzie w pierwszą niedzielę po kościelnej pełni, która wypadnie zaraz po 21 marca. No ale cóż, nawet licząc według kalendarza gregoriańskiego, ta data pełni różni się od tej, kiedy wypada pierwsza astronomiczna pełnia po równonocy wiosennej, więc tak czy tak są jakieś tam rozbieżności.
Co jeszcze? Wielkanoc to jest czas budzenia się przyrody do życia. Dni stają się dłuższe, takie bardziej słoneczne i ludzie obchodzili przesilenia i równonoce od wieki, wieki, wieków na setki lat przed chrześcijanami. Nawet już Sumerowie w Mezopotamii, jakby ktoś nie wiedział, to Mezopotamia to był teren dzisiejszego południowego Iraku, mieli legendę o takiej bogini Inanie. I ta Inanna wybrała się kiedyś do świata zmarłych, żeby ratować swojego męża, żeby go przynieść z powrotem do świata żywych, no ale tam ją zabili. Ale szczęście w nieszczęściu, inni bogowie się nad nią zlitowali i wskrzesili ją, ale pod jednym warunkiem. Wskrzesili ją pod tym warunkiem, że 6 miesięcy była w świecie żywych, a 6 miesięcy w świecie martwych. No i zgadnijcie, w świecie żywych była na wiosnę, a w świecie martwych była na zimę. I to jest prawdopodobnie pierwsza historia, która opowiada o zmartwychwstaniu i odrodzeniu jednocześnie, będąc powiązana z porami roku, czyli tutaj z wiosną. Inna legenda, która mówi o również zmartwychwstaniu, jest legenda o bożku Horusie. To jest egipski bożek, który miał taką, może pamiętacie gdzieś z historii, głowę sokoła. Inną legendą jest śmierć i odrodzenie Dionizosa, greckiego boga. Wszystkie te historie mają jeden wspólny mianownik. Chodzi o zwycięstwo odnowienia, odrodzenia, światła nad ciemnością. No i teraz idąc dalej po tropach historii, jak chrześcijaństwo zaczęło się rozpowszechniać po Europie, to Kościół niejednokrotnie spotykał się z oporem tych, których chciał łaskawie wcielić do swojej społeczności, czyli poganami. Chcący dojść do porozumienia i z nowymi członkami swojej społeczności i chcący spotkać się gdzieś tak w połowie drogi, powiedzmy, z ich zwyczajami, musiał zaakceptować część ich obyczajów, przerabiając je nieco pod swoją modłę i ideologię i wplatając w kanon tradycji chrześcijańskich. No i w pewnym sensie miało to sens, że skoro poprzednicy mieli swoich bogów i boginie, którzy wybierali się na tamten świat i z tamtego świata wracali z triumfem, no to i Kościół katolicki nie mógłby przecież gorszy, prawda? No więc było oczywistym, aby skojarzyć te wszystkie legendy o bożkach wybierających się do świata zmarłych i wracających do świata żywych z triumfem, ze śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa. No i słuchajcie, no samo to, że Wielkanoc jest świętem ruchomym, a nie przypada w konkretną rocznicę śmierci Chrystusa, daje nam do myślenia. Wielkanoc jest związana z fazami księżyca i czyni ją to świętem, w którym czci się tak naprawdę pory roku, co jest ideą mającą swoje korzenie w dawnym, dawnym pogaństwie. No a co z samą nazwą? Ponieważ w języku angielskim Wielkanoc to jest Easter. No, w wielu krajach Europy Wielkanoc jest również określana mianem Paschy, która pochodzi od hebrajskiego słowa Pesach. Ale w krajach, w których mówi się językiem angielskim, a także w Niemczech, prawdopodobnie Easter pochodzi od imienia pogańskiej bogini wiosny Eostre, o czym już w VIII wieku jakiś mnich pisał anglosaski, nie pamiętam dokładnie, jak się nazywał.
No ale wracając do Eostre. Eostre, czyli ta bogini, była boginią, której święto obchodzono właśnie w związku z równonocą wiosenną. I według niektórych badaczy miała ona również coś wspólnego z zającami. No i stąd historia o Easter Bunny, czyli o zajączku, tudzież króliczku wielkanocnym. Jeżeli chodzi o te króliki wielkanocne, no to one miały swoją symbolikę już na długo, długo, długo przed Chrystusem. Były symbolem życia i płodności w związku z takimi swoimi, <laughs> że tak powiem, doskonałymi zdolnościami prokreacyjnymi. No więc co mogłoby być lepszym symbolem odrodzenia, przewagi życia nad śmiercią, niż dwa baraszkujące zajączki? A taki zając przynoszący może nie złote jajka, ale jajka. Dlaczego on stał się w ogóle symbolem Wielkanocy? No tutaj musielibyśmy się cofnąć do XVII wieku za sprawą Niemców, bo podobno tam narodziła się ta legenda. A z Niemiec to już prosta droga do USA za sprawą imigrantów. No i z czasem też miejsce zająca zajął troszeczkę bardziej słodko wyglądający króliczek. No a jeżeli chodzi o jajka, skąd w ogóle jajka się wzięły na Wielkanoc? Jajka, podobnie jak zające, od wieki wieków były symbolem, jeszcze na długo przed chrześcijanami były symbolem życia, płodności, odrodzenia w wielu różnych kulturach. Kościół katolicki, który był zmuszony poniekąd do zaadoptowania niektórych zwyczajów obchodzonych od wieki wieków na tych terenach, które chciał sobie podporządkować, zdecydował, że to właśnie jajko będzie tym idealnym symbolem zmartwychwstania. No bo co? No skorupka to będzie grób, Chrystus to będzie ten kurczaczek w środku, no i ten Chrystus się rodzi, więc rozwala tę skorupkę, no i się z niej wykluwa, czyli no wychodzi z grobu. No i jest zwycięstwo życia nad śmiercią. No, logiczne, nie? No a samo malowanie jajek. Tutaj musimy sięgnąć pamięcią wstecz do czasów średniowiecza i Środy Popielcowej, która wypada 40 dni przed Easter Sunday, czyli przed tą niedzielą wielkanocną. Ash Wednesday, czyli właśnie ta środa popielcowa, wyznaczała okres postu i pokuty. No i w czasie tego postu i pokuty spożywanie jajek było zakazane. No więc ludzie chcący sobie trochę uprzyjemnić ten czas postu i pokuty, zdecydowali, że no dobra, no to zanim zjemy te jajka, to chodźcie je pomalujemy. No i tak narodził się zwyczaj malowania pisanek. No a narodziny kapitalizmu w rewolucji przemysłowej XVIII-XIX wiek tutaj no tylko umocniły pozycję tego jajka i tego królika, czy tam zająca w tradycjach wielkanocnych. I to właśnie wtedy, w XIX wieku, pojawiły się pierwsze czekoladowe jajka firmy Cadbury. Cadbury to jest jedna z pierwszych firm brytyjskich, które produkowały czekoladę.
O tych jajkach czekoladowych jeszcze wam za chwilę coś powiem, ale zanim o tym, to jeszcze hot cross buns. Hot cross buns, nie wiem, czy kojarzycie, bo tego nie ma u nas w tradycjach polskich. Hot cross buns to są takie bułeczki drożdżowe z takim krzyżem. No i teraz to jedzenie tych hot cross buns, skąd to w ogóle się wzięło? Pochodzenie tego, surprise, surprise, również zakorzenione jest w rytuałach pogańskich związanych z boginią wiosny Eostre, tak jak o której wcześniej wam mówiłem. Skąd krzyż się wziął? To wcale nie chodziło o krzyż Chrystusa. To była ideologia później zaadoptowana przez Kościół katolicki, Kościół chrześcijański. Są dwie teorie. Pierwszy to jest podzielenie na cztery, symbolizowało cztery pory roku albo cztery fazy księżyca. No i oni jak jedli tę bułeczkę, no to że dzielili ten rok na cztery części i były cztery pory roku, cztery fazy księżyca. Bułeczka z krzyżem więc stała się idealnym obiektem, którą chrześcijańscy mnisi mogli zaadoptować na swoje potrzeby, jak się pewnie domyślacie. Inną teorią tego krzyża na hot cross buns to jest czysto praktyczny, pragmatyczny powód. Bułeczki nacinano, żeby można było się po prostu nimi łatwiej dzielić z innymi. No i co jeszcze ciekawe, hot cross buns, to ten przymiotnik hot wcale nie oznacza, że one były serwowane na gorąco i że trzeba je jeść jako gorące. Hot, pamiętajcie, to znaczy również, że coś jest korzenne, że coś jest spicy, takie ostre. I te bułeczki, nie wiem, jeżeli kiedykolwiek je jedliście, no to one są takie w smaku trochę cynamonowe, trochę z rodzynkami, z kandyzowaną skórką pomarańczy, suszoną żurawiną. No więc co ma ostry, korzenny smak do żurawiny, cynamonu, rodzynek i kandyzowanej skórki pomarańczy? No ten cynamon gdzieś tam jeszcze by nam to załatwił. Ale no niezbyt hot, nie? No więc przenieśmy się pamięcią, przenieśmy się do XIV wieku. I w Anglii był sobie taki mnich, który nazywał się Alban Bun. <laughs> Surprise, surprise, Alban Bułka. No więc ten Alban Bułka, mnich w St. Albans Abbey, miał zwyczaj pieczenia czegoś słodkiego, takich drożdżowych ciasteczek, które w Wielki Piątek rozdawał biednym i potrzebującym. No i według jego przepisu składnikami tych bułeczek była mąka, jajka, drożdże, porzeczki i teraz uwaga, uwaga, stąd się wzięło właśnie hot, kardamon i ziarna aframonu madagaskarskiego. To jest taka afrykańska przyprawa, która wyglądem przypomina nieco trochę ziarenka pieprzu i w smaku przypomina takie połączenie trochę gałki muszkatołowej, imbiru, trochę cytrusów, kolendry, kardamonu i jałowca. No i co? I mamy tutaj już pochodzenie słowa hot, czyli właśnie spicy. No i zgadnijcie, w jaki on sposób nacinał i dekorował te bułeczki? No właśnie, krzyżem. I prawdopodobnie stąd narodziła się tradycja jedzenia hot cross buns w kościele katolickim. A jeszcze jedna ciekawostka tutaj odnośnie tych hot cross buns. Wiecie, że w 1582 roku w Londynie w ogóle te niewinne bułeczki zostały zakazane tymczasowo.
Ponieważ uznano je za obiekt mający nadzwyczajne i nadludzkie moce, wierzono, że mają nadprzyrodzone właściwości. Od ochrony przed diabłem po leczenie chorób, czyli jak jesteś chory, zjedz bułeczkę, jak cię diabeł nawiedzi, zjedz bułeczkę i będzie fajne, wszystko ok. W 1682, czyli 10 lat później, królowa Elżbieta w ogóle całkowicie zakazała jedzenia tych bułeczek, oprócz pogrzebów i Wielkich Piątków. Także mamy tutaj jedzenie hot cross buns w Wielki Piątek. No a teraz czym różnią się tradycje wielkanocne w Wielkiej Brytanii od tradycji wielkanocnych w USA? W UK długi weekend zaczyna się tak naprawdę już w Good Friday, czyli dzisiaj, w Wielki Piątek, a kończy się w Easter Monday, czyli w poniedziałek. Ja pamiętam, jak ja pracowałem w Amazonie, no to mieliśmy dodatkowo płatne te dnie, w które musieliśmy pracować, w które wypadały nasze zmiany. Jeżeli wypadały one na przykład w piątek i sobotę, bo mieliśmy weekendy, można było sobie wybrać weekend albo piątek, sobota, albo niedziela, poniedziałek. Ja akurat weekend miałem piątek, sobota, ale jeżeli ktoś zdecydował się przyjść w ten piątek i w sobotę, no to miał tam dodatkowo płatne. Natomiast w Stanach, no to to są normalne dni, nie są wolne od pracy, ale jest 12 stanów, które uznaje piątek jako dzień wolny, ale już Easter Monday nie jest dniem wolnym. W Stanach Zjednoczonych jest organizowane jeszcze coś takiego jak The White House Easter Egg Roll. I to jest takie połączenie egg hunt i egg roll. Egg hunt to jest polowanie na jajka. Nie jest to coś, co my znamy tutaj w Polsce, raczej chyba się tego nie stosuje. Może teraz bardziej, powiedzmy, nowocześni rodzice organizują takie zabawy dzieciom. Egg hunt to jest polowanie na jajka, a Easter egg roll no to jest po prostu toczenie wielkiej pisanki po trawie. Biały Dom jest organizowana taka loteria co roku i te osoby, które się zapiszą na tę loterię i zostaną wylosowane, mogą przyjść pod Biały Dom ze swoimi dzieciakami i uczestniczyć właśnie w takim wielkim festynie wielkanocnym. Jest tam bardzo dużo form rozrywki, jakieś koncerty, zabawy organizowane, no i właśnie taki jeden wielki egg hunt i egg roll. Oprócz tego w Białym Domu jest jeszcze Easter Egg Display, czyli taka wystawa, exhibition jajek, które artyści z każdego stanu malują i później te jajka są wybierane z tego stanu i są wystawiane właśnie w Białym Domu. Jeśli chodzi o samo egg hunt, to różnica jest taka, że w Wielkiej Brytanii na egg hunt składa się poszukiwanie czekoladowych jajek, takich porozrzucanych gdzieś w lesie, pomalowane pisanki też mogą być i oficjalnie w UK-u, w Wielkiej Brytanii, egg hunt odbywa się w 250 lokalizacjach znajdujących się pod ochroną takiego jakby ich, jakby to nazwać, Urząd Ochrony Zabytków, coś takiego, to jest National Trust. I sponsorem jest oczywiście, zgadnijcie kto? Pierwsza firma, która produkowała czekoladowe jajka, czyli Cadbury. Tadam. Natomiast w Stanach Zjednoczonych ten Easter Egg Hunt bardziej zakłada szukanie jajek plastikowych albo czekoladowych, które są w środku puste, ale w środku mają w tej pustce swojej mają takie malutkie cukierkowe jajeczka albo mniejsze czekoladowe jajeczka. Te czekoladowe w ogóle jajka to w UK bardziej są popularne niż w Stanach Zjednoczonych. W UK wypełnione są taką czymś te jajka czekoladowe. Albo może być to masa marcepanowa, albo masa kokosowa na przykład, albo peanut butter, masło orzechowe. Natomiast w Stanach te jajka są puste, ale w środku mają takie małe czekoladowe jajeczka i to robią firmy typu Galaxy albo Malteser. W Wielkiej Brytanii bardziej popularne są czekoladowe jajka od Cadbury's. Ale powiem szczerze, tak, te czekoladowe jajka od Cadbury's to jest nie do zjedzenia. <laughs> Tak naprawdę jest to taki słodki ulepek, tam w środku jest taki jakby, wiecie co, to coś takiego, jakbyście rozpuścili sobie cukier puder i oblali czekoladą i to zjedli. Jest to tak cholernie słodkie, że no, ja ugryzłem i wyrzuciłem. Dla mnie to było nie do zjedzenia. No ale Brytyjczycy różne rzeczy dziwne lubią. Frytki z octem, chipsy o smaku krewetek, także no jajka z cukrem pudrem czekoladowe też mogą być. No i ostatnia rzecz, jaka różni Stany Zjednoczone od Wielkiej Brytanii, to jest dekoracja domów. W Wielkiej Brytanii nie ma takiej tradycji dekorowania domów, jak na przykład na święta Bożego Narodzenia. Natomiast w Stanach Zjednoczonych jest jak najbardziej. Amerykanie dekorują domy zającami, sztuczną trawę kładą, wielkie jajka na parapetach, różne rzeczy takie związane z Wielkanocą się umiejscawia. Także tak to wygląda. No a u nas jak to wygląda, no to dobrze wiecie, tego nie muszę wam opowiadać. Mam nadzieję, że te tradycje troszeczkę wam tak nakreśliłem, skąd to w ogóle się wzięło, dlaczego tak się robi, co się robi w UK i w Stanach Zjednoczonych. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się to podobało, zasubskrybujcie kanał na YouTubie, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie, żeby w każdy piątek dostać powiadomienie o nowym odcinku Kawy z Mikrutem. A ja oczywiście mam dla was też kod zniżkowy. Oglądając Kawę z Mikrutem wystarczy, że wyślecie SMS-a na numer 531 11 00 11 o treści Easter Bunny, Easter Bunny, czyli króliczek wielkanocny, i uprawni Was to do zniżki 6%, w wysokości 6% na wszystkie kursy w Co Ludzie Powiedzą. No to co? Happy Easter, bo tak się mówi. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do zobaczenia w przyszłym tygodniu na kolejnej Kawie z Mikrutem. Bye!